Klim właśnie zdradził, że zamierza wprowadzić nowy kask adventure'owy do swojej kolekcji. Czy będzie to krios Pro dwa? Zapraszam serdecznie na dzisiejszy materiał. Kilka dni temu na oficjalnym kanale Klima pojawiła się relacja z podróży dwóch pracowników, którzy przemierzają Amerykę Południową, jadą z Kolumbii w kierunku Argentyny. Wszystko wygląda normalnie, marketingowo. Ubranie oczywiście w odzież Klima, ale to, co zwróciło moją uwagę, to to, że na głowach mają zupełnie nowe konstrukcje sygnowane Klimem. Nie jest to Krios Pro znany nam przecież z kolekcji adventure'owej Klima i nie jest to żaden z kasków offroadowych. Co sugeruje, że panowie jadą w zupełnie nowych konstrukcjach. Z tego materiału jesteśmy w stanie wyciągnąć pewne cechy tego kasku i przeanalizować, z jaką konstrukcją będziemy mieć do czynienia prawdopodobnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że mamy zupełnie nową skorupę. W tym momencie to już nie jest krios Pro z taką obłą skorupą, tylko kask, który będzie miał ostro zarysowane linie. To jest taki znak rozpoznawczy dla współczesnych adventure'owych konstrukcji. Kask będzie miał oczywiście odpinany, regulowany daszek, bo to widać na ujęciach i pojawia się też na niektórych ujęciach mechanizm wizjera, co sugeruje, że to będzie kask dualowy z wizjerem. Nie wiemy z jakim, czy to będzie fotochrom, tak jak w Kriosie Pro, czy przyciemniany, czy przezroczysty, więc wiemy, że tutaj będziemy mieć do czynienia z czymś, co będzie przypominało właśnie taką dualową konstrukcję Kriosa Pro. Wentylacja opiera się na wlotach na szczęce, dwa wloty na czole i wyloty ciepłego powietrza tutaj z tyłu pod spoilerem, który jest delikatnie zarysowany z tyłu kasku. Kask będzie miał zapięcie feedlock, bo to na jednym ujęciu widać, że korzysta akurat jeden z tych pracowników Klima właśnie z feedlocka. Mamy również awaryjnie wypinane policzki, bo jest tutaj ten system, czerwone pętle są widoczne na jednym z ujęć. Kask będzie przygotowany pod interkom oczywiście, bo tutaj jeden z nich korzysta cały czas z interkomu, więc prawdopodobnie tam miejsca na głośniki są. Natomiast to, co rzuciło się w oczy, co jest ciekawe, to to, że na jednym z ujęć widać z tyłu na kasku zielone logo materiału i firmy koroyd. I to jest nowe logo, co sugeruje też, że mamy do czynienia z nową konstrukcją. Więc ten nowy kask będzie miał również koroyd, tak samo jak KLIM KRIOS Pro. Koroyd to jest materiał, który pod kilkoma aspektami jest lepszy od tego klasycznego E P S-u, czyli materiału, który pochłania energię uderzenia. Zakres temperatur, w których nie zmienia swoich właściwości, to, że lepiej pochłania energię uderzenia, że łatwiej go wykorzystać, jeżeli chodzi o zaprojektowanie kasku pod kątem bezpieczeństwa, że przepuszcza powietrze i że jest lekki. To jest kilka cech, które tutaj są pewnymi atutami tego właśnie materiału. Ten koroyd je, będzie tutaj w tym kasku również wykorzystany, więc możemy spodziewać się, że będzie wentylacja wydajna, że będzie może lekki, to wszystko się okaże. Natomiast konstrukcja wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Nie wiem, czy to była pomyłka Klima, czy Ten film miał trochę wzbudzić zainteresowanie. Jeżeli tak, to im się udało, bo od razu mi wpadło w oko, że coś tu jest nie tak z tą konstrukcją. Także spodziewam się, że w dwa tysiące dwudziestym piątym będziemy mieli, a może nawet i wcześniej, będziemy mieli właśnie do czynienia z nowym kaskiem, ale czy to będzie Krios Pro, czy zupełnie nowy model, to tego już nie wiem. Zobaczymy to. Jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi nowinkami, to oczywiście wiecie, co macie zrobić. Subskrypcja, dzwonek, łapka w górę. I oczywiście zachęcam do odwiedzin moich social mediów, ponieważ tam na bieżąco informuję Was, co się dzieje w świecie odzieży i akcesoriów motocyklowych. Wielkie dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!